Jak napisano, komar wyprzedził ciebie. Też mówiliśmy o tym, że komar może być wyżej od człowieka. Czyli wszystko, co pochodzi od tych złych sił, wszystko absolutnie, włącznie z nimi samymi, jest, można powiedzieć, mniej oddzielone od świętości i od Stwórcy niż człowiek, który popełnia grzech. I to znaczy, że nawet komar, który przyjmuje pokarm, ale nie wydziela odchodów, a jest to najbardziej niska klipa, najbardziej daleka od kategorii kdusza, udzielającej jej wpływu przy absolutnym oddaleniu, jest wyżej od człowieka grzesznika w stopniowym schodzeniu i opuszczaniu życiowej siły od wyższego pragnienia jego, błogosławiony on, a tym bardziej pozostałe nieczyste zwierzęta, nawet drapieżniki, bowiem wszystkie one nie zmieniają swojego przeznaczenia i duch ich chroni nakazu Wszechmogącego, błogosławionego, chociaż on nie widzi i tak dalej. To, co było mówione, że on nie widzi, ale gwiazda jego widzi. Czyli jakby duchowe źródło. Klipa też ma takie duchowe źródło swoje. I tak samo zwierzęta, one nie posiadają wolnej woli. Nie mogą naruszyć woli Wszechmogącego. Chociaż one nie wiedzą, robią to nieświadomie. Ale gwiazda ich wie, co one robią, skąd pochodzą, jakie siły nimi kierują i tak dalej. Tak samo wszystkie inne, nawet te najmniejsze, najbardziej dalekie od świętości stworzenia. One mogą być wyżej od człowieka, który popełnia grzech. Człowiek się opuszcza poniżej nich wtedy. Też już o tym kiedyś mówiliśmy. Że jak Adam był stworzony, to wszystkie inne stworzenia bały się go, bo myślały, że on jest Bogiem. A dopiero kiedy upadł, okazało się, że to on zaczął się bać tych stworzeń. Odwrotnie. I dlatego ludzie teraz boją się różnego rodzaju komarów, węży, pająków i tym podobnych. Czy dzikich zwierząt, czy psów. A to powinno być odwrotnie. To one powinny bać się człowieka, ale to może nastąpić pod warunkiem, że ten człowiek wypełnia wolę Wszechmogącego, wypełnia swoje przeznaczenie, tak jak one wypełniają swoje przeznaczenie, robiąc to, co robią. Jeżeli człowiek nie wypełnia swojego przeznaczenia, to wtedy opuszcza się pod te zwierzęta, pod te poziomy.
I dalej mówi Tania, i jak napisano, bojaźń i strach przed wami będzie u wszelkiego zwierzęcia na ziemi. W Bereshit, tak jak mówiłem przed chwilą. I jak wyjaśniają te słowa nasi mędrcy błogosławionej pamięci, zwierzę atakuje człowieka tylko jeśli on wydaje się dla niego zwierzęciem. Czyli można powiedzieć, że zwierzęta, one napadają na inne zwierzęta, prawda? Nie na człowieka. Ale skoro te zwierzęta wyczują, że ten człowiek upadł w swoim poziomie, to traktują go jak zwierzę. A przed sprawiedliwymi, od lica których nie oddala się podobieństwo Wszechmogącego, poddają się, korzą się wszystkie drapieżne zwierzęta, jak napisano w księdze Zohar o Danielu w jamie z lwami. Takie jest właśnie znaczenie, taki przekaz tego, co tam jest opisane w księdze Daniela. Lwy go nie ruszyły. I takim sposobem grzesznik i naruszający wolę Jego błogosławionego w czasie popełnienia nawet lekkiego grzechu absolutnie oddzielony jest od wyższej świętości, bardziej jak wszystkie nieczyste zwierzęta, owady i gady otrzymujący wpływ od strony Sitra Achra i Klipa bałwochwalstwa. Człowiek w ten sposób bardziej oddala się od Stwórcy, jak nawet te bardzo niskie zwierzęta. Niskie w sensie ich oddalenia od świętości, bo one są karmione przez klipę.